Przygotowuję sobie wywar z liści ketapangu i szyszek olchy. Pamiętajmy, że szyszki olchy dezynfekują wodę, są antybakteryjne i dbają o nasze ryby, więc warto przy rybach z wody miękkiej i kwaśnej przyrządzać takie zupki. Pamiętajmy też, że jest to wspaniały antyglon ze względu na ilość garbników, które uwalnia. A Wy jak radzicie sobie z glonami domowymi sposobami? Podzielcie się ze mną w komentarzach. Jak tworzę takie mikstury, zawsze używam, mili moi kochani, wody RO albo wody demineralizowanej. Po prostu jakość jest lepsza. W czasie gotowania z wody twardej będzie Wam się wytrącał osad, magnez, wapno. Natomiast tutaj, słuchajcie, jest piękny, klarowny wywar. Tak samo powstają leki, tak samo powstają kosmetyki. pH u mnie zawsze po podmianie wynosi między 6,4, 6,5. Zawsze, słuchajcie, sprawdzam cokolwiek wlewam do akwarium pH, żeby spadek w razie czego nie wynosił mi więcej niż 0,5 stopnia. Wywar wlewam sobie po trochu, małymi porcjami. I za 10 minut ponownie zmierzę pH. pH spadło mi do 6,2, czyli spokojnie mogę jeszcze wlać garbników do wody. Woda mi się zrobiła piękna, bursztynowa. I za 10 minut znowu zmierzę pH. Słuchajcie, ja wiem, że to jest dla niektórych strata czasu. Dla mnie bezpieczeństwo moich ryb jest najważniejsze, bo je kocham. Liście i szyszki oczywiście wykorzystam sobie w akwarium. One by wszystko zjadły. Piękności moje kochane. Rybole szczęśliwe. Moje kochane altumy. Tutaj mamy rozmowę o miłości skalarów. Gacuś pogania platynkę.
Takie trochę tango skalarów, słuchajcie. Tańce miłosne. Zobaczcie, jak platynka się zachowuje. Buziaczki. Nie wiem jak wy, podzielcie się ze mną w komentarzu, ale ja uwielbiam obserwować ryby. To jest moja pasja. Wy też tak lubicie? Zobaczcie, jakie tańce. Jak w życiu. Czyszczą sobie rurę od filtra, zobaczcie. Cały czas platynka okazuje mu swoją mową ciała swoje zamiary. Natomiast czy podejdą tutaj do tarła? Nie wiadomo, dlatego że one bardzo często podchodzą do tarła albo na tej rurze, albo z tyłu na żabienicach. Tutaj zobaczcie, kiryski składają ikrę. Samiczka się ociera. W dalszym ciągu tarło. No coś pięknego, zobaczcie, to jest wszystko mój chów. Ja miałam 4 kiryski, ich jest dużo więcej, ale te są najstarsze i podchodzą do tarła. Ale piruety, no coś pięknego. I to by było na tyle, moi mili. 26 lipca w moje imieniny wjeżdża <laughs> spełnienie moich marzeń. I co? Przed nami jeszcze film o biologii. Życzę Wam miłego dnia.